Aleksandra Lubiecka, Świnoujście. Martyna Zarajczyk, Szkoła Podstawowa numer trzydzieści z Lublina. Nie ma Martyny, nie dojechała. I Julia Pawlak, również ze Szkoły Podstawowej numer trzydzieści w Lublinie. Poza tym Agnieszka Greń, Szkoła Podstawowa numer pięć w Żywcu. A tu widziałam, że mamy obecnego, nagrodzonego Huberta Jałoszyńskiego, Szkoła Podstawowa numer pięć w Świnoujściu.
Daleko Tam
Maciej Wasilewski ze Świnoujścia.
Ale tylko
I Aleksandra Staniek, Szkoła Podstawowa numer trzydzieści w Lublinie. W kategorii pierwsze miejsce otrzymuje pani Katarzyna Mrowiec z Żywca. Nie dojechała, śnieg ją pozwoliły. I mamy tu w tej kategorii jeszcze dwa wyróżnienia. Otrzymuje je pani Barbara Worek z Żywca i pani Urszula Mazurek z Gierałtowic. Na tym protokół zakończono i podpisano. Przyjmuje pani Marzenka nagrodę, tak? Pierwsza nagroda. Pani Katarzyna Mrowiec. Pierwsza nagroda to jest jedna z prac tej pani. Są tu jeszcze taki dzwonek i anioł, ale zaczynamy od tej pięknej frywolitkowej ozdoby. Cena wywoławcza dwadzieścia pięć złotych, myślę, bo to wiele godzin pracy kosztuje.
Trzydzieści.
trzydzieści po raz pierwszy, trzydzieści po raz drugi i trzydzieści po raz trzeci.
Paulina Gątkiewicz. Cena wywoławcza piętnaście złotych za tego aniołka. dwadzieścia po raz pierwszy.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć po raz pierwszy. dwadzieścia pięć po raz drugi. trzydzieści? Jest trzydzieści? Nie ma? No mama, no dziecko się tyle napracowało. No trudno. dwadzieścia pięć.
Dla mnie.
Teraz tu mamy też piękną nagrodę.